Cześć wszystkim, z tej strony Tytus. Dzisiaj na kanale Testy i Eksperymenty Naukowe zanurzymy się w fascynujący świat inteligentnych tkanin, które łączą modę z medycyną. Zastanawialiście się kiedyś, czy wasza kurtka mogłaby was uleczyć? Zostańcie ze mną, bo zaraz się dowiecie. Przeszukałem mnóstwo źródeł, zarówno polskich, jak i amerykańskich, żeby odkryć perełki dotyczące przyszłości odzieży. Przedstawię Wam trzy przełomowe technologie, które mogą zamienić Waszą garderobę w osobistego lekarza. Gotowi? No to zaczynamy. Na pierwszy ogień nanomateriał z leczniczymi kapsułkami prosto z USA. Naukowcy z Uniwersytetu Stanforda stworzyli materiał z mikroskopijnymi kapsułkami, które uwalniają antybiotyki lub środki przeciwbólowe bezpośrednio na skórę. Wyobraźcie sobie sweter, który łagodzi ból pleców po całym dniu siedzenia przed komputerem, niczym masaż w ciechocinku. Jak to działa? Kapsułki rozpuszczają się w miejscach zapalenia, aktywowane ciepłotą ciała. W testach ból zmniejszył się o 40% w ciągu zaledwie godziny. I wiecie co? To dopiero początek. Teraz porozmawiajmy o polskiej innowacji, inteligentnej tkaninie z biosensorami z Łodzi. Politechnika Łódzka poszła o krok dalej. Stworzyli tkaninę z wbudowanymi biosensorami, które monitorują poziom cukru we krwi i stres poprzez pot. To jak smartwatch, ale w koszulce. Dane trafiają do aplikacji, a tkanina nawet podpowiada, kiedy zrobić sobie przerwę, prawie jak dbanie o zdrowie rodem z porad babci. Testy na diabetykach pokazały, że wykrywa skoki glukozy szybciej niż tradycyjne urządzenia. Zaskoczeni? Poczekajcie na trzeci przykład. Na koniec fotodynamiczna tkanina. Zdrowie w blasku światła. Amerykański startup Xenoma opracował materiał, który uwalnia tlen singletowy, zabójcę bakterii, pod wpływem światła LED. Bluza z kapturem, która leczy trądzik. Poproszę, w badaniach wyeliminowała 95% bakterii na skórze w zaledwie 20 minut. To nie science fiction, ta technologia już wchodzi do produkcji. Co myślicie, co wymyślą następnie? Może skarpety samogrzejące na zimę w Zakopanem? Podsumowując, od leczniczych kapsułek przez polskie biosensory, po tkaniny świecące zdrowiem, przyszłość mody to nie tylko styl, ale i medycyna. Którą z tych technologii chcielibyście wypróbować? Dajcie znać w komentarzach i zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich filmów. Nie zapomnijcie subskrybować, bo następnym razem będziemy testować, czy triki z TikToka naprawdę działają. Do zobaczenia.